Gdy po trwającej latami tęgiej zimie nadeszła wreszcie wiosna, odkryłam, że największą przyjemność sprawia mi jazda na przedniej platformie tramwaju. Kochałam odwiedzać miasto. Nieraz balowaliśmy do rana. Toast! Za miasto, za zabawę, za wieczne szczęście. I tak każdego dnia coraz szybciej i szybciej. Ale stało się coś, co sprawiło, że zrozumiałam, że nie da się tak żyć wiecznie. Bo po maju przychodzi czerwiec i fala strasznych upałów. I pożar, którego nie da się już zignorować. Może i twój tramwaj uda się zatrzymać, ale co z tego, jeżeli już jest za późno. A w obliczu katastrofy niewiele da się zrobić. Trzeba zacisnąć zęby i przeżyć. Całe szczęście lato nie trwa wiecznie. Wraz z jesienią przyjdzie deszcz, a ty mozolnie odbudujesz to, co zostało zniszczone. Może następną wiosnę spędzę za sterami mojego tramwaju. Wciąż będę widzieć piękno tego świata, ale teraz, gdy zobaczę, że coś się dzieje, będę mogła się zatrzymać i pobiec na pomoc. Tak, żeby katastrofy już nigdy nie było.